Dobry wieczór, dzień dobry, z tej strony Kamil z Elite Bets. Witam się z Wami w drugim już odcinku z typami na tenis na kanale Elite Bets Polska. W drugim odcinku oczywiście w tym roku, no bo w zeszłym pojawiały się typy na tenis, do których oczywiście wracamy. Rozegraliśmy sobie ostatnio kobiecy finał W T A, finał Australian Open. Oczywiście typ był zielony, dzisiaj czas na męski finał. Novak Djokovic, Carlos Alcaraz, ale pokażę Wam, jak to wyglądało właśnie przy poprzednim odcinku, więc widzicie, pojawił się filmik na YouTubie, rozegraliśmy sobie over dziewięć i pół gemów w pierwszym secie. Po kursie jeden siedemdziesiąt trzy, oczywiście zielone, łącznie było tych dziesięć gemów, więc bardzo fajnie są osoby zarobione, które oczywiście to obstawiły i które są na grupie Elite Bets Tennis V I P, do której już teraz możesz otrzymać bezpłatnie dostęp na trzydzieści dni. Wystarczy, że klikniesz w opis tego filmiku, znajdziesz tam link, który przekieruje Cię do wysłania wiadomości do mnie na Telegramie i ja Ci powiem, jak możesz bezpłatnie na trzydzieści dni dołączyć właśnie do tej grupy. Ale wracając już do dzisiejszego spotkania, klasycznie typer Łukasz, który prowadzi naszą grupę Elite Bets Tennis V I P, przygotował dla mnie i dla Was przede wszystkim szczegółową analizę na dzisiejszy finał, który odbywa się już o godzinie dziewiątej trzydzieści, więc przechodząc tak naprawdę do szczegółów. Nadchodzący finał zapowiada się na starcie tytanów, choć obaj zawodnicy dotarli do niego w nieco inny sposób. Novak Djokovic miał w tej edycji sporo szczęścia. Dzięki kontuzjom rywali awansował o dwie rundy bez walki, co pozwoliło mu zaoszczędzić siły. W aspekcie spędził na korcie znacznie mniej godzin niż Carlos Alcaraz. Mimo mniejszego obciążenia w meczach, które rozegrał, Serb pokazał wielką determinację i imponującą siłę fizyczną. Obaj mężczyźni mają za sobą mordercze półfinały wygrane w pięciu setach, trzy dwa, co rodzi pytanie, czy zdołają zregenerować się na dzisiejszy finał. Jeśli jednak utrzymają poziom z poprzedniej rundy, czeka nas porywające pięciosetowe widowisko. Novak Djokovic. Serb nie wykazuje żadnych oznak spowolnienia. W ostatniej rundzie pokonał świetnego Jannika Sinnera, udowadniając, że wciąż potrafi wygrywać z najgroźniejszymi rywalami młodego pokolenia. Dla Nowaka to moment teraz albo nigdy. Jeśli nie wygra tego turnieju wielkoszlemowego, kolejna szansa może się już nie powtórzyć. Carlos Alcaraz, Hiszpan, dysponuje potężną kontrolą z głębi kortu i niezwykle agresywnymi uderzeniami. Ta siła ognia może wywrzeć na Djokoviciu ogromną presję i jest największą szansą Alcaraza na końcowy triumf. Analitycy rynku zakładów zdają się nie doceniać Djokovicia. W półfinale popełnili duży błąd, ustalając kurs na Sinnera na poziomie zaledwie jeden zero osiem. Podobna sytuacja ma miejsce przed finałem. Bukmacherzy zapominają, że Novak był w stanie ograć dwukrotnego zwycięzcę Australian Open, Sinnera, w pięciu setach, to jest w stanie powtórzyć to przeciwko Alcarazowi. Warto również pamiętać o historii ich starć na tym konkretnym korcie. W zeszłym roku to Djokovic był górą, pokonując Alcaraza w ćwierćfinale trzy jeden. Finał ten jest starciem dwóch różnych energii. Niesamowitej odporności i szczęścia mistrza Djokovic z brutalną siłą i agresywną i agresją pretendenta Alcaraz. Faworytem psychologicznym wydaje się być Novak, zwłaszcza po pokonaniu Sinnera, ale fizyczny, fizyczną dyspozycją po pięciosetowych bojach będzie kluczowym czynnikiem, który rozstrzygnie o tytule. Więc przechodząc już do typu na to spotkanie, stawiamy sobie w finale męskiego A T P Australian Open sumę setów powyżej trzy i pół po kursie jeden pięćdziesiąt osiem. Kurs troszeczkę niższy niż w poprzednim spotkaniu, które sobie rozegraliśmy, ale mimo wszystko pięćdziesiąt osiem procent zysku to i tak jest zysk, więc jeżeli chcecie zarabiać z nami na tenisie, zachęcam do obstawienia właśnie tego typu i zachęcam Was również do grupy Elite Bets Tennis V I P, no bo to wchodzi nam bardzo, ale to bardzo dobrze. Sami zobaczcie, jak rozpoczęliśmy Australian Open. Pierwszy, drugi dzień, drugi po sto procent skuteczności, pierwszy prawie. Ostatnie trzy dni grupy też wychodzą bardzo dobrze, więc jeżeli chcesz razem z nami ogrywać bookmachera na tenisie, to koniecznie teraz kliknij w link w opisie tego filmiku, wyślij do mnie wiadomość na Telegramie i odbierz swój bezpłatny dostęp, bo uruchomiliśmy jeszcze kilka slotów na miesiąc luty, więc jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, koniecznie to zrób, zostaw lajka, jeżeli chcesz zobaczyć typy na inny sport albo więcej analiz. Dzisiaj jeszcze się pojawi analiza grupy V I P, no bo też bardzo dobrze wchodzi nam piłka nożna, więc koniecznie śledźcie ten kanał. Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, zieloności. Trzymajcie się. Cześć.